Cześć, witajcie. Nazywam się Igor Spolski, bardzo wam serdecznie dziękuję, że mogę przed wami wystąpić. To, co przed chwilą usłyszałem od moich poprzedników, to była naprawdę wielka rzecz. Robicie wspaniałe, wspaniałe sprawy. Cieszę się, że jesteście tak ogromnie wrażliwi na zło tego świata i wszystkie nieprzyjemne rzeczy, które się tutaj dzieją. Ja reprezentuję zespół Happy Village Orchestra, czyli w zasadzie reprezentuję takich wariatów, których namówiłem na to, żeby ze mną pojechali gdzieś na koniec świata do kraju takiego jak Nepal. Przy czym chciałbym od razu zaznaczyć, że ten Nepal jest dla mnie raczej metaforą po prostu niż jakąś konkretną destynacją geograficzną. Jest to kraj trzeciego świata. W ogóle chciałem was na początku zapytać, ile z was było w jakimś kraju trzeciego świata? Ręka do góry. Wow! None! No dobra, słuchajcie, uważam, że to jest po prostu bardzo ważne doświadczenie, dlatego że nie wszyscy mamy równe szanse, nie wszyscy tak jakby startujemy z tego samego pułapu. I ja w czasie tych wszystkich podróży, które odbyłem, łącznie z tą podróżą z zespołem Happy Village Orchestra, zrozumiałem, jak strasznie nierówne mamy szanse, że to, że sobie tutaj dzisiaj siedzimy, jest super wygodnie, piękna wykładzina, ładne tutaj obicia, cudowne Centrum Kopernika, to, że jesteśmy fajnie ubrani, to nie jest taka zupełnie oczywista rzecz, bo żyjemy naprawdę w tej uprzywilejowanej części świata, gdzie nas na to stać i gdzieś te wszystkie podróże, łącznie z tym zespołem Happy Village Orchestra, tak jakby doprowadziły mnie do takiej refleksji, przedefiniowania tego, czym jest luksus. Że wcześniej myślałem, że luksus to jest posiadanie rzeczy, tak jakby budowanie majątku, a tak naprawdę luksusem jest to, że macie co na siebie włożyć, macie co jeść, macie gdzie mieszkać. Znakomita większość ludzi na świecie tego po prostu nie ma. I 1/3 ludzkości żyje za mniej niż dolara dziennie. Warto gdzieś tam z tyłu głowy to mieć. Dlatego warto podróżować. I żebyście jakby lepiej zrozumieli całą tą sytuację, czym jest projekt Happy Village Orchestra, muszę zrobić coś, czego <laughs> strasznie nie lubię, muszę trochę o sobie opowiedzieć, żebyście zrozumieli tak jakby jaka ścieżka prowadziła do tego punktu, w którym teraz jestem. Więc jak miałem tych lat tam powiedzmy 13, 14, 15, czyli tyle co mniej więcej wy tutaj, uwziąłem się, że będę muzykiem i robiłem wszystko wbrew wszystkim, żeby tym muzykiem zostać. Miałem jakiś tam response w postaci mojego otoczenia, że robię to fajnie. Natomiast spotykałem się z tak jakby dużą linią oporu ze strony rodziny, jakby bliskich, którzy oczywiście woleli, żebym został prawnikiem albo lekarzem.
I myślę, że to bardzo chciałbym wam powiedzieć, bo najważniejsze jest to, żebyście zadali sobie pytanie, jakby co najbardziej w życiu kochacie robić. Jak czujecie, że jesteście w tym naprawdę dobrzy, to żebyście mieli tyle uporu w sobie, żeby być może doprowadzić do tego, że będzie to waszą pracą. Bo jeśli tak zrobicie, to wasza pasja nigdy waszą pracą nie będzie. Nie będziecie chodzić do pracy, będziecie realizować waszą pasję. A jeśli przy okazji doprowadzicie do sytuacji, że będziecie mogli w ten sposób zarabiać pieniądze, to wygraliście. Wygraliście prawie wszystko. A dlaczego prawie? Dlatego, że idealna sytuacja to jest taka, kiedy realizujecie swoją pasję, robicie coś, co naprawdę kochacie i jednocześnie pomagacie innym ludziom, którzy takich szans nie mają. I jakby to było dla mnie tak jakby punktem wyjścia do zrealizowania tego projektu Happy Village Orchestra. Jak już się uparłem, że będę muzykiem, to zrozumiałem, że też gdzieś jest daleko inny świat. Chciałbym tam pojechać, chciałbym to zobaczyć. Chciałbym przestać wodzić palcem po mapie i tak naprawdę doświadczyć jakiejś egzotyki, pojechać gdzieś daleko. I pierwsza ta wyprawa w 2010 roku była wyprawą do Nepalu, która mnie totalnie zmiażdżyła. Jakby poczułem się, że jestem po prostu w filmie sensacyjnym z samym sobą. Był to tak niewiarygodny szok kulturowy w wieku 30 paru lat zobaczyć właśnie kraj trzeciego świata. Dlatego to pytanie wam na początku zadałem. Dla mnie to było miażdżące. Pierwsza refleksja, która przyszła mi do głowy, to taka, że każdy, kto ma lat naście, powinien tego doświadczyć, jakby żeby sobie zdać z tego sprawę, co ma i że może coś fajnego dla świata zrobić, mając takie środki w ręku, jak my mamy, takie możliwości. I gdzieś po prostu w pewnym momencie przestałem czytać książki podróżnicze, pojechałem do tego Nepalu i zrozumiałem, że można te dwie pasje połączyć, czyli podróżowanie i muzykę. I tak narodził się pomysł Happy Village Orchestra. Co to jest ten projekt, jak już macie taki background? My sobie wymyśliliśmy, że być może należałoby porzucić sale koncertowe, może trzeba by było zapomnieć o festiwalach i my jako muzycy, jakby, którzy pracujemy w tak zwanym niezalu, wpadliśmy na pomysł, że chyba dużo fajniej by było znaleźć taką publiczność, która naprawdę jest zainteresowana muzyką. To jest taka publiczność, która nie będzie grzebała w telefonach, kiedy gracie, która z wami naprawdę jest, która jest tego spragniona. I padło na ten Nepal. Nepal pewnie wam się kojarzy z krainą lodu. Jest to kraj, w którym tak naprawdę rośnie bardzo dużo subtropikalnej dżungli. Jest to kraj totalnie nawiedzony kataklizmami. Słyszeliście o trzęsieniach ziemi. Pewnie z naszej telewizji dowiedzieliście się, że były duże dwa wstrząsy w 2015 roku. Tak naprawdę było ich około 1200, tych tak jakby tych aftershocks, które były jeszcze mierzalne, powyżej 4 stopni w skali Richtera.
Więc jakby jest to kraj, w którym ci ludzie naprawdę nie mogą być niczego pewni. Na pewno nie sytuacji ekonomicznej, na pewno nie tego, że im rząd będzie pomagał, na pewno nie pogody. I jest to po prostu kraj trudny. Dlatego pomyśleliśmy sobie, że chcielibyśmy dla tych ludzi właśnie grać koncerty. I taka pierwsza wyprawa odbyła się w zeszłym roku, także projekt Happy Village Orchestra jest bardzo, bardzo jeszcze młodziutki i raczkujący, ale mamy nadzieję stworzyć społeczność ludzi, którzy będą chcieli z nami na takie wyprawy się wybierać. Żebyście poczuli trochę to bardziej, poprosiłbym może o film numer 1, gdzie będziecie mieli minutową zajawkę tego, jak to mogło wyglądać. Poproszę o film. Tak to mniej więcej wyglądało. Jak widzicie, dosyć dużo radości to tym ludziom sprawiło. My sobie też pomyśleliśmy o tym, że chcemy coś takiego robić, bo bardzo, bardzo nam się podoba idea takiego pożytecznego podróżowania. Jakby musimy sobie to wytłumaczyć od tej strony, że jeśli już gdzieś jedziemy daleko, to my jesteśmy tymi, którzy mają te pieniądze i czas i warto pamiętać o tym tak jakby w relacji z drugim człowiekiem, kiedy jesteście w czasie takiej egzotycznej podróży, bo bardzo łatwo popaść w taki nieprzyjemny, postkolonialny schemat, że ci ludzie są od tego, żeby nam służyć. Absolutnie tak nie jest. Tak jakby nie, bardzo chciałbym wam to mocno zakomunikować, żebyście nie zapominali o tym, że jesteśmy ludźmi takimi samymi, że doświadczamy cierpienia i żebyście po prostu byli dobrzy i otwarci i uważni w takich podróżach i nie wpadali w taki schemat. My takich trochę problemów mieliśmy w naszym zespole, jakby była to zbieranina dość przypadkowych ludzi, których poznałem w różnych częściach świata i zaprosiłem ich do tego projektu. Niektórzy mieli z tym problem, trzeba było to wytłumaczyć. Także to jest coś, co na pewno chciałbym wam przekazać. Sam ten projekt był, Jakby absolutnie czystą radością i niewiarygodnie transformującym doświadczeniem, bo oczywiście jest to sytuacja, w której my jedziemy zrobić coś swojego, bo my żeśmy tam nagrali płytę, wynajmując opuszczony dom w Nepalu. My z tej podróży przywieźliśmy płytę. Ci ludzie dostali darmowe koncerty, jakby totalne win-win, super, świetnie. I my przywieźliśmy jeszcze coś więcej. Tak naprawdę chyba to, co jest najmocniejsze, to, że jest to niesamowicie transformujące doświadczenie. Wszyscy jesteście, tak jak tutaj usłyszałem, w jakimś stopniu społecznikami. Wiecie, że tak jakby gdzieś tam zdegradowanie tego swojego ego i jakby zwrócenie się do drugiego człowieka jest jakby niesamowicie przemieniającą nas historią. Jakby jesteśmy mniej skupieni na swoich problemach, bardziej otwarci, uważni, czujni i myślę, że projekt Happy Village Orchestra jest czymś takim, co ten rodzaj doświadczenia nam daje. No oczywiście samo podróżowanie w sobie jest świetne, no bo można właśnie przywieźć taką refleksję o tym, że luksus jest bardzo względnym pojęciem. Można też jakby zdać sobie z tego sprawę, że nie ma nic lepszego niż choćby chwilowe wyrwanie się poza kontekst tego, w czym funkcjonujemy, naszego myślenia, naszych schematów, bo jakby nagle patrzymy na siebie i na cały świat z zupełnie innej perspektywy. To są wszystko jakby wspaniałe rzeczy. Mam nadzieję, że ten projekt będzie kontynuowany. Mam nadzieję, że was trochę tym zainteresowałem, że sprawi to, że będziecie jeździć i w czasie wakacji będziecie się głębiej zastanawiać nad tym, jak konsumujecie swój czas, czy możecie coś tym ludziom dać. I od razu tak jakby zaznaczam, że trzeba być też jakby niewiarygodnie uważnym w tym, bo często tak jakby chcąc pomóc, możemy komuś bardziej zaszkodzić. Przypomina mi się taka anegdota takiej pani, którą w Nepalu poznałem, która przyszła do agencji trekkingowej i zażyczyła sobie, że ona chciałaby 2 tygodnie teraz spędzić w sierocińcu, pomagając dzieciom. No i tak jakby to powoduje, że taka pani tam przyjeżdża, no rzeczywiście może się znajdzie w tym sierocińcu, przyzwyczai do siebie te dzieci, potem przyjedzie taka następna, następna pani i te dzieci będą po prostu emocjonalnie kalekie, bo będą miały poczucie cały czas zrywanego związku. Także dobrze też pomagać w wyspecjalizowany sposób, być do tego przygotowanym albo znaleźć sobie naprawdę taką niszę, która przynosi pożytek innym ludziom, minimalizuje cierpienie i jednocześnie jakby spełnia naszą pasję. Jeszcze chciałbym wam pokazać jeden film. To, co przed chwilą widzieliście, to był tak naprawdę filmik z muzyką, którą nagraliśmy już na miejscu i ze zdjęciami stamtąd. A teraz chciałbym, żebyście zobaczyli kawałek tak jakby prawdziwego dźwięku nagranego w tych wioskach razem z obrazem. To chyba poproszę film numer 2, numer 3. O, to ten już mieliśmy chyba.
Możemy poprosić o Dzieci są zawsze pierwsze na takich koncertach, bo są najbardziej ciekawe i otwarte. Tak, słuchajcie, to moje wystąpienie zbliża się do końca. Mam nadzieję, że chociaż troszkę was zainspirowałem. Chcę wam jeszcze powiedzieć, że jakby też wielką <laughs> przygodą w Nepalu było w zasadzie permanentne bycie offline, bo są tam przerwy w dostawach prądu, więc nawet jeśli jest świetny zasięg, to po prostu nie ma gdzie naładować telefonów, więc jak poszliśmy na taką serię koncertów 11-dniowych, no to okazało się, że nie jesteśmy w stanie na bieżąco jakby relacjonować ludziom, którzy przez crowdfunding nas trochę wspomogli naszej wyprawy, no bo po prostu nie mieliśmy dostępu i było to cudowne doświadczenie. Jakby nie jestem przeciwnikiem ani zwolennikiem social mediów. Uważam, że jakby powinny one służyć fajnej sprawie, nie powinny być czymś uzależniającym i ta jakby sytuacja bycia offline może być sytuacją kreatywną, która nas też jakby zbliża na drugiego człowieka. W zasadzie tyle chciałbym wam powiedzieć. Happy Village Orchestra jest projektem nowym, będzie miało swoją kontynuację. Na pewno w tym roku jedziemy jeszcze raz do Nepalu, odwiedzimy tym razem ludzi, którzy nadal, słuchajcie, po tym trzęsieniu ziemi w 2015 roku mieszkają w namiotach z patyków i plastiku. No jest to straszna historia, ale jest to kraj biedny, w którym trudno znaleźć wsparcie nawet ze strony rządu. Podróżujcie, bądźcie świadomi, miejcie otwarte głowy, spełniacie swoje pasje, a jeśli możecie jeszcze jednocześnie działać dla pożytku innych czujących istot, to by było wspaniale. Dziękuję wam bardzo.
A gdybyś mógł w dwóch słowach powiedzieć, jak wam się udało zrealizować, jeżeli chodzi o środki finansowe? Czy tutaj pomógł wam jakoś internet?
Tak, na pewno jakby pomógł nam, aczkolwiek mieliśmy tak liczną, chyba wejdę jeszcze raz, poczuję się jeszcze raz ważny. Chyba to był jakiś ułamek tak naprawdę tego wszystkiego, ponieważ nasza ekipa międzynarodowa pochodziła z Izraela, Holandii, Polski, no tam też część Nepalczyków, to zorganizowaliśmy 3 crowdfundingi właśnie w Izraelu, w Holandii i w Polsce. No jakby licząc koniec końców koszty takiej wyprawy, które były monstrualne, myślę, że udało nam się opłacić z tego przeloty dla całej naszej ekipy, czyli dla zespołu i dla dziewczyny, która dokumentowała ten wyjazd. Niebawem zresztą będzie film z tego, dokumentalny. Także no jakby ten mechanizmy crowdfundingowe działają, natomiast czujemy, że nie jakby... I tak wróciliśmy spłukani, tak <laughs> powiem. Wróciliśmy koniec końców i żeśmy przez parę miesięcy musieli odrabiać straty po tym wyjeździe.
Ale warto było.
No absolutnie tak. No słuchajcie, jakby musiałem ze swoją dziewczyną ustalić, że od tej pory będę, przepraszam za słowo powiedzieć Romem, ale powiem cyganem, bo jakby to bardziej się odnosi do kontekstu muzycznego, że od tej pory będę cyganem na pół etatu i że będę wyjeżdżał każdego roku na parę miesięcy robić to, bo czuję, że jestem wtedy potrzebny, że robię coś ważnego i się realizuję. No, dogadaliśmy się jakoś. <laughs>
Wielkie brawa,
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
dajcie wielkie brawa, wielkie brawa.